Witam Was i zapraszam na kolejną taką zagadkową sprawę. Więc nie przedłużam, zaczynamy. Dorothy Cooper urodziła się w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku i gdy była jeszcze dzieckiem, to bawiła się, a nawet podkochiwała Julesie Forsteinie, za którego w przyszłości wyszła za mąż. Ale zanim do tego doszło, to na jakiś czas ich drogi rozeszły się. I Jules poślubił inną kobietę, Molly, z którą miał dwoje dzieci, Myrnę i Marcy. Ale niestety w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku Molly zmarła przy porodzie i Jules został sam z dziećmi. Wtedy to postanowił odnowić znajomość z Dorothy i w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku pobrali się. Małżeństwo wyglądało na udane, Dorothy na szczęśliwą i według znajomych uwielbiała dzieci Julesa. Zaopiekowała się nimi, była dla nich niemalże jak matka. Jej mąż Jules był urzędnikiem w Radzie Miejskiej Filadelfii, a w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku został mianowany sędzią pokoju. Jest to sędzia najniższego stopnia, któremu podlegają sądy najniższej instancji, sądy pokoju, orzekające zazwyczaj w drobnych sprawach cywilnych. Powodziło im się całkiem dobrze. Mieszkali w dużym domu w zamożnej dzielnicy w Filadelfii. I wszystko zmierzało w dobrym kierunku. Byli szczęśliwi, ponieważ po latach nawiązali kontakt, wzięli ślub, Jules dostał awans, a niedługo później przyszedł na świat ich syn Edward. I wydawało się, że nic nie zaburzy tego ich wspaniałego życia. Ale dwudziestego piątego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Dorothy zostawiła dzieci u sąsiadów, a sama wybrała się na miasto, by pozałatwiać kilka spraw, zrobić zakupy. Tam była widziana, jak rozmawiała z rzeźnikiem. Była bardzo wesoła, żartowała z nim. Później widziała się jeszcze ze znajomymi, którym opowiadała, co zamierza robić jeszcze tego dnia. Wieczorem sąsiadka Maria Townley widziała Dorothy, jak ta wracała do domu i zauważyła także, że ktoś podąża tuż za Dorothy. Wyglądało to tak, jakby ją śledził. Jednak nie przyjrzała się tej osobie, gdyż było już ciemno, a poza tym była to spokojna okolica, więc nie przyszło jej przez myśl, że to może być jakiś przestępca. Ale myliła się.
Bo gdy Dorothy otworzyła drzwi do swojego domu, przekroczyła próg, to nieznajomy rzucił się na nią i zaczął okładać pięściami. Następnie użył jakiegoś tępego narzędzia, powalił ją na podłogę, a tam uderzał tak mocno, aż kobieta straciła przytomność. W momencie, gdy Dorothy upadała, to strąciła telefon, wtedy też odezwał się operator i słyszał wszystko, co działo się w tle, więc natychmiast wezwał policję. Gdy służby przybyły na miejsce, to napastnika już tam nie było, ponieważ uciekł, gdy usłyszał dźwięk syren. Dorothy natomiast była nieprzytomna, miała roztrzaskany nos, złamane ramię, szczękę, wstrząśnienie mózgu. Zabrano ją do szpitala, a tam, gdy się obudziła, to próbowała wytłumaczyć, co się stało. Była w ogromnym szoku, ale pamiętała, że ktoś na nią wskoczył i zaczął bić. I przez to, że było ciemno, kobieta nie widziała dobrze sprawcy. Nie miała pojęcia, kto to mógł być. Sprawa została przekazana do Wydziału Zabójstw w Filadelfii, ponieważ uważano, że napastnik zamierzał zamordować Dorothy. A to dlatego, gdyż nie skradziono żadnych przedmiotów, biżuterii, pieniędzy, wszystkie rzeczy były na miejscu. I wyglądało na to, że jedynym celem była Dorothy. Pani Townley, czyli sąsiadka Dorothy, na przesłuchaniu powiedziała funkcjonariuszom o mężczyźnie, którego widziała, jak szedł tuż za Dorothy, dlatego przypuszczano, że to on był napastnikiem. Jednak nie wiadomo, kim on był i dlaczego chciałby ją zamordować. Kobieta podobno nie miała wrogów i z nikim nie była w konflikcie. Oczywiście jednym z podejrzanych był mąż Dorothy, Jules Forstein, ale okazało się, że miał solidne alibi. Dzieci natomiast, czyli czternastoletnia wtedy Myrna, pięcioletnia Marcy i dwuletni Edward, nie byli brani pod uwagę, ponieważ wiadomo, dwulatek i pięciolatka takiego czegoś by nie zaplanowali. Czternastolatka już bardziej, jednak uznano, że nie ma ona z tym nic wspólnego. Policja uważała, że skoro Dorothy była bardzo lubiana przez sąsiadów, nie sprawiała problemów, to bardzo prawdopodobne jest to, że była to zemsta na jej mężu, ponieważ był sędzią pokoju, więc mógł ktoś mieć żal do niego za coś. Być może ta osoba uważała, że została oskarżona niesłusznie i zemściła się. Jednak sprawdzono dokładnie wszystko i podobno nie było takiej osoby, która pałałaby nienawiścią do męża Dorothy. Tak więc policja nie miała jakiegoś konkretnego podejrzanego, nikogo nie aresztowano i tak naprawdę sprawa utkwiła w miejscu. Dorothy powoli doszła do siebie, wróciła do domu i o ile takie fizyczne rany zagoiły się, to psychiczne już nie.
Ponieważ ten atak był dla niej bardzo traumatycznym przeżyciem i cały czas bała się o własne życie, żyła w lęku. Jej rodzina zauważyła, że bardzo się zmieniła i nie była już taką samą osobą jak przed atakiem. Wcześniej była bardzo wesoła, towarzyska, tak teraz miała smutek w oczach, często była zamyślona, chodziła poddenerwowana i nawet najmniejszy hałas powodował, że wpadała w panikę. Potrafiła co chwilę zerkać przez okna, by upewnić się, że nie ma tam nikogo. Non-stop sprawdzała drzwi, czy są zamknięte. I gdy na przykład właśnie sprawdziła, że drzwi są zamknięte, to następnie dokładnie przeszukiwała dom, aby upewnić się, że nikt nie dostał się do środka. A gdy na zewnątrz ściemniało się, to nie wychodziła z domu. Taki stan trwał przez wiele, wiele miesięcy, aż w końcu trochę się polepszyło. Dorothy stała się spokojniejsza, zaczęła częściej wychodzić z domu, próbowała prowadzić w miarę normalne życie. I osiemnastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, czyli ponad cztery lata po ataku, prawie pięć, Dorothy została wieczorem sama w domu z najmłodszymi dziećmi, bo starsza, dziewiętnastoletnia Myrna poszła do znajomych, a mąż był na bankiecie. Wieczór upływał zwyczajnie, Dorothy zajmowała się swoimi codziennymi obowiązkami, później położyła dzieci spać. Wtedy też do Dorothy zadzwonił jej mąż, by powiedzieć, że nie planuje zbyt późno wrócić do domu. Pytał też, czy wszystko u niej w porządku. Dorothy ze spokojem odpowiedziała mu, że tak, pożartowała nawet z nim chwilę i wszystko wskazywało na to, że jest dobrze, niemalże tak jak dawniej. Ale gdy Dorothy odkładała słuchawkę, to wypowiedziała takie ostatnie słowa do męża. Pamiętaj, aby za mną tęsknić. Po czym około godziny dwudziestej pierwszej Dorothy zadzwoniła do znajomej, aby umówić się na następny dzień na zakupy. I ta rozmowa również przebiegła zwyczajnie. Ale gdy o dwudziestej drugiej trzydzieści Jules Forstein wrócił do domu, to zastał tam dwójkę wystraszonych, płaczących dzieci, które krzyczały: Mamusia odeszła. Jules zaczął więc natychmiast sprawdzać cały dom. Szukał wszędzie, ale Dorothy naprawdę nigdzie nie było. Przeszło mu przez myśl, że może jego żona poszła odwiedzić znajomych, ale z drugiej strony nie pasowało mu to, bo nie zostawiłaby dzieci same w domu. Jules zaczął wydzwaniać do przyjaciół, sąsiadów, jednak Dorothy u nich nie było. W końcu skontaktował się z policją.
Dzwoniono do szpitali, hoteli, sprawdzano kostnice, przesłuchano wszystkich sąsiadów, pukano od drzwi do drzwi, ale nikt nic podejrzanego nie widział ani nie słyszał. Dom także został dokładnie przeszukany i nic podejrzanego tam nie znaleziono. Jedynie co znaleziono, to jej torebkę i klucze, więc Dorothy nie zabrała ich ze sobą. Tak więc czy kobieta opuściła dom sama, czy ktoś jej w tym pomógł? Dziewięcioletnia Marcy, czyli córka Dorothy i Julesa, powiedziała policji i ojcu, że jakieś piętnaście minut przed jego powrotem do domu obudził ją jakiś hałas. Wyszła więc z pokoju i wtedy zobaczyła wchodzącego po schodach obcego mężczyznę w średnim wieku. Dziewczynka zauważyła również, że jej matka leży na podłodze w sypialni, twarzą skierowaną do dołu. Wtedy ten mężczyzna podniósł Dorothy i wziął na ręce. Marcy zapytała go, co robisz? On podszedł do niej, poklepał ją po głowie i powiedział: wracaj spać, maleńka, z twoją mamą jest wszystko w porządku. Następnie zszedł na dół, niosąc bezwładne ciało Dorothy, po czym wyszedł z domu i zamknął drzwi. Dziewczynka zapamiętała, że jej mama miała na sobie piżamę i wyglądała, jakby spała. Natychmiast po tym, jak mężczyzna opuścił dom, Marcy pobiegła do pokoju brata, obudziła go i wszystko mu opowiedziała. Następnie przerażeni, wtuleni w siebie, czekali na powrót ojca. Wiadomo, że dziewczynka nie rozpoznała tego mężczyzny, była pewna, że nigdy wcześniej go nie widziała. Policja początkowo trochę sceptycznie podchodziła do zeznań dziewczynki. Nie byli pewni, czy mówi prawdę, ponieważ nie było śladów włamania, odcisków palców ani dowodów na to, że doszło tam do jakiegoś przestępstwa. Dziewczynka jednak cały czas upierała się przy swoim, była pewna tego, co widziała. Marcy została zbadana przez psychiatrów, dużo z nią rozmawiali i oni potwierdzili zeznania dziewczynki, stali po jej stronie i byli przekonani, że mówi prawdę. Ale niestety policja nie miała żadnych dowodów, tropów podejrzanych. Dorothy zaginęła i nie wiadomo było, czy żyje. Pozostały tylko domysły, życie w strachu, niepewność. Nigdy nie ustalono, co stało się z kobietą i kto jest odpowiedzialny za jej zaginięcie. Pojawiła się natomiast jedna teoria, która dotyczyła pewnego dwudziestodziewięcioletniego Morrisa Anmatha, sprzedawcy tekstyliów. Otóż we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Filadelfii Miał przemawiać kandydat na prezydenta Thomas Dewey. Wtedy też zebrały się tam tłumy, które nie popierały go. I w momencie, gdy Thomas przygotowywał się do wygłoszenia przemówienia, to dwóch policjantów z Filadelfii, James McCarthy i Samuel Ralston, zobaczyli właśnie Morrisa Anmatha i uznali, że nie zachowuje się dobrze, czuli, że coś kombinuje, nie ma dobrych zamiarów. Więc wyciągnęli go z tłumu pod zarzutem podżegania do zamieszek i zakłócania porządku. Podobno Morris został zaciągnięty w zaułek i pobity tak dotkliwie, że po aresztowaniu musieli zawieźć go do szpitala. Morris Anmath został ukarany grzywną i postanowił również wnieść skargę na dwóch funkcjonariuszy i oskarżyć ich o napaść i pobicie. Twierdził, że bili go przez prawie dwadzieścia minut. Funkcjonariusze McCarthy i Ralston zostali zatrzymani, ale wypuszczono ich za kaucją i już na wolności oczekiwali na rozprawę. A gdy ta odbyła się, to funkcjonariusze zostali oczyszczeni z zarzutów. A sędzią, który wycofał te zarzuty, był Jules Forstein, czyli mąż Dorothy. Tak więc pojawiła się teoria, że Morris Anmath był osobą, która zaatakowała Dorothy w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. W ten sposób zemścił się on na Forsteinie za jego pobłażliwość wobec policjantów. Był wściekły za to, że nie zostali oni ukarani. I w ten oto sposób postanowił się odpłacić. Dlatego też napadł na Dorothy. Jednak za pierwszym razem nie udało mu się jej zamordować, dlatego też czekał na odpowiedni moment, by znowu zaatakować. I drugim razem dopiął swego. To jest niestety tylko taka teoria i nie ma żadnego dowodu na to, że tak było, że to Morris zamordował Dorothy. Więc ta historia jest bardzo tajemnicza, jest bardzo mało faktów, śladów, dowodów. Tak naprawdę to nic nie ma. Jedyną ważną wskazówką były zeznania Marcy, ale one też nic nie pomogły. Więc kto i dlaczego ją zaatakował? Kim mógł być ten mężczyzna? Uznaje się, że tego pierwszego ataku na Dorothy, jak również tego drugiego, dokonała ta sama osoba. osiemnastego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku Dorothy została oficjalnie uznana za zmarłą. A kilka miesięcy wcześniej jej mąż Jules zmarł na atak serca.
I to już niestety koniec tej tajemniczej historii. Dorothy po prostu nagle zniknęła, nie ma po niej żadnego śladu, nikt nic nie widział, nie słyszał. Więc takie pytanie, co się wtedy wydarzyło? Kto chciałby jej śmierci? Kim był ten mężczyzna? I dlaczego powrócił po latach, by dokończyć to, co zaczął? Czemu nie odpuścił? Czyżby bał się, że Dorothy może go rozpoznać? Jak uważacie? Napiszcie swoje teorie. Jestem bardzo ciekawa waszego zdania. Tak więc czekam na wasze komentarze. I dziękuję wam za oglądanie. Pozdrawiam was i życzę miłego dnia, miłej nocy. Do usłyszenia.